Siema, siema, witam was na dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w nowy tryb Delulu. Nowy tryb, bardzo fajny tryb, grałem już kilka razy. Mega mnie śmieszy, mega zabawny. Pamiętajcie o kodziku snajper podłoga, fort podłoga i ty w sklepie. Z góry bardzo dziękuję każdemu za wsparcie. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, a my czekamy, aż dołączy nas do gierki. No i ten film jest standardowym filmem, w którym chcę po prostu sobie z wami pogadać, więc nie będzie on montowany. Tak, żebyśmy sobie pogadali. Generalnie nowy tryb Delulu był dostępny dla, dla twórców szybciej niż dla zwykłych graczy, ale niestety nie zdążyłem w niego zagrać, nim to się stało, bo ten tydzień miałem strasznie taki... Dużo rzeczy się działo poza początkiem tego tygodnia, dlatego też na początku tego tygodnia były właśnie streamki były. No, teraz następne streamy dopiero ujrzycie prawdopodobnie dopiero w połowie tego tygodnia. W sumie nie wiem, kiedy ten odcinek latuje, chyba we wtorek, więc prawdopodobnie we wtorek też będzie stream. A jak wy widzicie ten film, to pewnie będzie. Także pewnie będzie streamek koło <clears throat> osiemnastej, dziewiętnastej, coś takiego. Nie wiem, czy voice chat mi działa w ogóle na tym trybie, bo coś tu się czasami buguje na tym trybie i voice chat nie działa, nie wiem dlaczego. No ale w każdym bądź razie yy, chyba go trzeba włączyć, bo czasami nie działa, ale chyba już działa. Idziemy szukać ludzi, szukać przyjaciół. Spotkałem tylko raz Polaków na tym trybie. Wy możecie napisać, czy wy spotkaliście jakichś Polaków. Widzów jeszcze nie spotkałem. A fajnie by było jakiegoś widza spotkać na takim trybiku. Może wygramy akurat, jak spotkamy dobry team. Y, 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 dobra. Cyk, cyk. Skrzyneczka. Dobra, nie ma tu nikogo. Oj. A, tu dwóch graczy trzeba. Dobra, trzeba kogoś znaleźć. Halo! Ja nikogo tu nie widzę. Nikogo tu nie ma. Idziemy szukać przyjaciół. Kurde, no. Idę, idę na miejscówkę, bo na miejscówce raczej, raczej już będą ludzie. O, jest ktoś. Jest ktoś, jest ktoś, jest ktoś. Idę do nich. Idę do nich. O kurde, to są chyba... To jest chyba czterech. Hello! Ej, ja mam chyba ten voice chat wyłączony.
Nie wiem, czy oni mnie słyszą. Hello! Guys! Hello!
Guys stacked.
Hello, hello!
Oh shit.
Hello! Ej, no ziomki tu były.
Also, die machen hier alle Katzengeräusche.
We can, we can all team together. We can all team. We can all team together.
Ile ich tu jest? Pięciu.
Yes.
Okay, guys.
Let's do that. Let's do that. And just kill.
Guys, where are you from?
We're gonna win.
Where are you from?
I know that.
Hello! Hello! Hello!
Yes, we team like twenty,
Hello?
Hello?
twenty
Yeah, you guys nice?
Hello, hello.
Where are you, bro? Where are you? Where are you?
I, I'm from Poland! I'm from Poland!
Come in our team. Come in our team.
Oh, oh yes, yes, hello!
No, no, hello, you have to meow.
Meow, meow.
Okay, okay, okay. He's
Dobra, dziwny, dziwny ten tryb czasami, ale...
Assemble, assemble.
Ale trzeba szukać kolegów.
Okay, We,
No, no, it's meow meow assemble, bro. It's meow meow assemble, bro.
Group up, group up. I have to count.
Plan,
Okay, so one, two, three, four, five, six, seven.
Six,
So we're eight, right?
Coś nas tu dużo.
Okay.
Ej, ping mam.
No. What?
Yo, let's get a car and let's start moving, bro.
Dobra. Szkoda, że nie ma tu Polaków. Ej, ja się boję, że ktoś mnie zdradzi, nie?
Wir können dann weg.
Dobra, jadę z nimi.
Oh shit.
Taxi service.
Yo, jump in.
Yeah, get in the taxi, bro. Yo.
Jadę z nimi.
What the fuck, bro?
Jump in.
Kurde, spadam z tego auta.
Get in, bro. Hey,
Someone can jump in the car. No, there is a.
Nein, warum fährt denn da jetzt jeder weg, Digga? Okay, schieß einfach rein, okay? Reicht mal.
Yo, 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 yo!
Dobra, mój team zdradził, zdradził ich.
Yo, what the fuck is going on, bro?
Oj, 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 chyba moi się wywalą.
Yo, who are you? Are you friendly, bro?
What is happening?
Oh, I appreciate it.
What the fuck?
Appreciate it, appreciate it. Yeah, thank you.
Ej, dobra.
Really, really good, bro.
Moi mnie zdradzili, opuszczam ich ekipę.
Come on, bro.
I will team up with you. I will, I will team up with you, please.
Opuszczam ich ekipę.
Thank you, man, please.
Uh, please, I want to team up with you.
Yo, the, the, the guy behind you is a bitch, bro.
No, fuck you.
No.
What? What the hell? Oh my god.
No.
Meow, meow, assemble, bro.
Niezła zdrada poszła.
Meow, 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 meow.
Where the fuck is
No nic wam nie robię.
I see a guy gliding. Come, come.
Team, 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 bro.
Yeah, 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 yeah.
Oh yeah, okej.
Yo.
Yo.
Yo. Oh shit.
Oh my god, wow.
Okay, I'm fine, I'm fine, I'm fine.
Oh, no!
What the?
Oh. <laughs>
Gotta run, gotta run. Oh, nice one.
Dobra.
No. Meow meow.
Ej, bo oni mają chyba...
Hey, there's people here, here.
O.
Okay.
Oni mają miejsce w ekipie?
Wait, we're four. Let's team. Yo, yo.
Hello.
Yo, yo, behind you, behind you. Come on. Uh, Gold Trooper, come. Join me, join me.
O, o. Let's go.
Hello.
Oh shit, I need to heal. I have zero H P.
Ja nie mam pompy w ogóle.
Meow meow. Meow meow.
Meow meow.
Meow meow.
O, tu coś leży.
Meow meow.
Biorę to.
Meow meow.
Okay, meow meow.
Dobra. Dziwne, dziwne, ale nie oceniamy, tak?
Thank you.
A no problem. Ogólnie to ten tryb jest łatwy do wygrania, jeśli ma się leczenie do końca. Więc ja mam już leczenie i mogę to wygrać przez to. Uleczę naszego misia.
Meow meow.
Ogólnie wczoraj też grałem i spotkałem Polaków i Polaki
Meow meow.
Come here.
mnie oszczędziły, nie? Mega mocne info. O, dobra, to są nasi, okej.
Flying Michi.
Tylko ja nie mam pompy do teraz, no. Oh, so sorry, sorry.
Oh, <laughs> it's okay.
Potrzebuję jakiegoś tego. Pompy, no, bo nie mam pompy. What? What the hell? Ej, dobra, bo tu jestem solo, a tu jest full ekipa enemy. O, misiu ma tego.
Oh shit.
Dawaj, misiek, jedź.
Oh shit, I can't drive though.
Yo, hello.
Hello.
Hello, hello.
What up?
Hello, hello.
Where you are four people?
Yeah, meow?
Poland.
Ah, we are more than four though.
Yo, uh, twelve guys teaming.
Come, come.
We're two teams.
They come. Uh, yeah, two teams are teaming in zone. There are twelve people or something. Wait a second.
On biegnie za nami? On przecież miał miejsce, czemu on nie wszedł do tego auta?
We meow meow. Oh shit. What the?
Yeah, that's a team. Yeah, that's a team.
Come here, come here.
I'm here.
I don't know.
Come down here. I wanna, I wanna get the car above the, the helicopter thing.
Drive this fucking shit.
They come.
Yo.
Co jest?
What the hell?
What?
What?
I, I, I can't fly.
<laughs>
I can't fly.
Oh wait, wait, he's gonna destroy.
It's destroyed. It's destroyed.
What the fuck?
Oh shit.
Nie!
<laughs>
Nah, bro, what was that, bro?
<laughs> Oh my god. <laughs> Co jest?
What the?
Bro.
My bad, my bad. I had to, I had to check that.
Nie no. Możecie napisać w komentarzu, jak wam podoba się ten tryb. I możecie napisać też, czy macie na nim wina, bo za wina tutaj jest nowa parasolka.
Come in the house, guys, guys, come in the house. Hello, come in the house.
I w ogóle jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu burak, a ja przypnę wam serduszko i będę wiedział, że dotrwaliście do tego momentu.
Let's hide, come on, come on. Okay, wait a second. Oh, sorry. I was trying to uh, destroy that.
It's okay.
Come here.
Uh, it's okay.
I give the pizza. Come.
<laughs>
Yeah.
Więc myślę, że spoko.
Look, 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 look.
I don't need. It's okay, it's okay.
Oh, okay. Yeah, let, let's find people. Let's find the two teams.
I have a rift.
They're teaming.
Come.
Okay, come, come, come. Bro, <laughs> why you got a chicken, bro?
Oh shit.
Co jest grane?
<laughs> What the fuck?
Yo.
Mocne. Ja nie muszę robić kontentu, bo moje angielskie przyjaciele robią
Why you shoot me though? Oh shit. What are you doing?
You guys come, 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 come.
content za mnie.
So I can see you on the map. Okay. Come. I'll ask him, come. Okay, let's go.
Aha.
Rip, rip, rip.
Opuścili nas.
Go.
Zostałem z samym kiksem.
Okay, okay, where is he? Where is he? Enemy? You mark. Yo, there, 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 guys.
Hey, yo, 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 yo. Let's go there.
There are many people here.
We make no friends.
My wjeżdżamy w nich, czy co?
Two guys, two guys, two guys, three guys, three guys.
What?
Four guys.
Four guys, four guys.
Okay, okay. They're not friendly. They're not friendly. We kill them.
Dobra, bijemy ich.
Crack. Three. Dead, dead, dead. One is dead, one is dead.
Dobra.
Uh, he's one H P.
Oh no, I'm alone.
Fuck you, fuck you,
Don't kill me, please.
Meow meow, meow meow, where are you? Meow meow.
Yeah, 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 call me daddy, call me daddy.
Dobra.
Daddy, call me daddy. Yeah, call me daddy.
No, no, please, heal me, please, bro.
Call me daddy, bitch.
I will team. Oh my god. You're the best.
O, jest, jest, jest.
New team, new team, new team.
Jak mnie zabije.
So much, bro.
Hello, hello.
Let's go.
<laughs> To jest ten, to jest ten, którego ja zabiłem w ogóle.
No, I have no
Oh fuck, bro. I don't have anything to.
Yo. Meow meow.
Here, here, here. Oh, thanks, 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 thanks.
Halt dein Maul.
Dobra.
Wer ist
O, tu jest pompa.
Ich bin Deutsch.
Dawaj tą pompę.
Ja, wer ist Deutsch? Wer, wer, wer ist wer?
Edelwix.
Meow meow.
Nein, nein, welcher Skin?
Meow meow.
Ich, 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 äh, Manga, Manga.
Ah, okay, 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 friendly.
Manga?
Hello guys, what's up, what's up?
What's up, what's up?
Have you got heals?
Na, Bro, wir haben keine, wir haben gar nichts gefühlt. Komm, lass
Okay, tot.
Dobra.
weitergehen. Komm, let's go.
Irgendwo ist ein Freund von mir, ne?
Ja, alles gut, wir können auch mit dem Team.
Nein, nein, den, den bring ich um.
Oh, what the fuck?
Also. Oh, hell yeah, bro. Back, one H P, one H P.
Oh shit!
Oh, what the fuck?
Co jest?
Oh, what the fuck? Bro, is so G.
Taube. Oh, sorry, sorry, sorry.
No, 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 no.
Einer spielt hier einfach Erika ab, Digga.
Bruder, einer ist Da hinten ist einer hinter Baum.
Sorry, sorry, bro.
Der, der, der.
Der ist
Ja, der, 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 der. Du bist halt. Du bist Äh, Dynamo-Skin, ne?
Dobra.
There, there.
Ey, da vorne, da vorne, da vorne. Hinter Baum.
Dobra.
Noch zwei Leute, noch zwei Leute. Die da vorne sind. Lass sie knallen.
Wie geht das, wie geht das?
No i dobra, ale ja mam wina prawdopodobnie. Jak przetrwam to do końca, to mam wina. Tylko muszę wygrać.
Okay, warte, warte.
Dobra, rzuciłem to byle gdzie. Ej, what?
<laughs> I'm sorry, I'm sorry.
Why? Dobra, to za śmietnik, ja go przyjąłem do teamu, nie? Co za śmietnik. Dobra, nie szanujemy go. Widzowie, dzięki za film, trzymajcie się, do zobaczenia. Pamiętajcie, nie szanujcie Dynamo, bo grałem ty tym, tym tylko na podsłuchy. Na razie.